Cześć! Hmm. Nie działa. Hm, a więc jestem w górniczej dolinie. Cholernie dupi to. Chyba będę potrzebować jego. Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu. To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. W zachodniej części kolonii znajduje się krójowy, nowy obóz. I no i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać. Rozumiem. Masz dla mnie jakieś zadanie? Tak. idź do Torusa. Już go o wszystkim powiadomiłem. Zaraz. O czym ty mówisz? Mam ci to wpić do tej zakutej pały! Dobra, rozumiem. Oszczędź mi tych jęków. Przysłał mnie Diego. W takim razie idź do kruka. Hej, nie dam się robić w konia. <słuch> Czy to ty jesteś tutaj krukiem? E, eee, cóż, widocznie się powierdziłem. Życzę miłego dnia. Nazywam się Kruk. Jestem prawą ręką za. Masz dla mnie jakieś zadanie? Prowadzimy intensywną wymianę handlową z Bractwem, co nie znaczy, że im do końca ufamy. Ci barbarzyńcy. Zdołali wydobyć jaja grzybu ludzi? Nie mam pojęcia. To niemożliwe. Milcz, głupcze! Idź na bagna. Kiedy dotrzesz do obozu bractwa, miej uszy i oczy szeroko zamknięte. Każdy strzępek informacji może się okazać niecenny. Świat doświadczy wkrótce przebudzenia grzybów i nikt nie jest w stanie temu zapobiec. Znajdź ich gniazdo, a poznasz odpowiedź. Nie ma jakiegoś szybszego sposobu. Nie. Nie udało mi się jeszcze znaleźć kamieni ogniskujących. Do detonacji grzybów. Tak. Jak zapewne wiesz, każdy kawałek grzybów zawiera niewielki ładunek energii magicznej. Dobra, ale nic nie obiecuję. Obawiam się, że to zadanie jest z góry skazane na niepowodzenie. Kurwa, musi ci się udać. Jesteście w bębny. Zaraz, kto? Kto to powiedział? w wrogi. Oto wieprz nadchodzi. W blasku pożogi. To ty? Jak? Jak się dostałeś do mojej duby? Przerobię cię na karmę dla świn. Czym jesteś? Gównem swego pana. Wyglądasz mi raczej na stwora z pchlewa. Rodem. Ja. Sięka nie łożę. <słyski> <słyski> Witaj, nieznajomy. Stąpasz po świętej ziemi, jesteś w obozie bractwa grzybów? Co cię tu sprowadza? Zamierzam przyjąć ja jaję... jak żywo ludzi? Alarm! Intruz! Alarm! Straż! Strasz Alarm! Intrus! Tylko żartowałem. Niech grzyb będzie z tobą. Ej, facet jest całkiem zabawny. Nie lubię zabawnych facetów. Hej ty, łysy pajacu! Odezwałeś się do guru. To bluźnierstwo. Zamierzam wylizać dupę Iberionowi. Jak mam tego dokonać, jeśli żaden z guru nie chce się do mnie odezwać? Chociaż trudno w to uwierzyć, guru będą obserwowali każdy twój krok. Jeśli uznają, że zasługujesz na zostanie jednym z nas, sami się do ciebie odezwią. Hmm. Zamknij dupę, ty kurwa, winijący o Nie próbuj robić ze mnie głupca, albo pożar. Hej, odezwałeś się do mnie. Czy to znaczy, że mogę już pocałować Giberiona w dupę? Dzięki. Tylko tyle chciałem wiedzieć. Widzisz, to nie było takie trudne. Stój! Na świątynne wzgórze można wejść tylko za pozwoleniem któregoś z góry. Przysyła mnie odźwierny z czerwonej latarni. Chciałbym ofiarować dupę Iberionowi. Już moja świętej pamięci babcia miała lepszą. Nikt nie przejdzie bez podania hasła! Zamknij się! Zgadza się! Możesz przejść! Witaj, mistrzu Tuperionie. Przyszedłem pogruchotać jaja grzybu ludzi? A. Straż! Spokojnie. Tylko żartowałem. Zamierzałem zrobić użytek ze swojego języka. Chcę wylizać te jaja, mistrzu Tuperionie. Trzeba było mówić tak od razu. Ten magiczny artefakt zogniskuje głową siłę naszych braci. Niestety. Muszę cię rozczarować! Padliśmy ofiarą niecnego spisku, nieprzyjaciela! Jajad ludzi? Zostały wykradzione ze świętych murów klasztoru! Nijaki raz wdarł się do najświętszych komnat klasztoru i wykradł z nich. Jajad ludzi? Mógłbyś dowiedzieć się, co się z nim dzieje. Chcesz powiedzieć, że. pocałuj mnie w. <laughs> No dobra, wygląda na to, że nie mam wyboru. No proszę, co my tu mamy. Nie ma się czym martwić. My panujemy nad wszystkim. Krzyb przemówił do mnie ostatniej nocy i uczynił mnie swym arcykapłanem. Teraz jestem jedynym prawdziwym sługą Krzybów, żadnej straży, żadnych guru. Tylko ja! Gii! Dość tych bredni! Teraz nadejdzie twój koniec, twoje tłuste dupsko Zakryje ciemność, a twa dusza zniknie w zaświatach. Lepiej się stąd wynosić i to zaraz. Cieszę się, że wróciłeś. Stało się coś strasznego. Niech zgadnę. Tuperion postradał zmysły. Twierdził, że grzyb objawił się mu w wizji i wybrał go na swojego jedynego sługę. Potem rzucił się na stary obóz i próbował pocałować Gomeza w dupę. Iberion nie żyje. Nasz duchowy przywódca odszedł w zaświaty. I co teraz będzie? Zawsze ufałem Iberionowi przed śmiercią kazał nam upatrywać nadziei w planie opracowanym przez Magów Wody. Dlatego powinniśmy wesprzeć Magów Wody w ich dążeniach. Czym dokładnie jest Grzyb? Grzyb przemawia do nas poprzez sny i wizje. Przewodzi nam, odkąd nawiązał pierwszy kontakt z Iberionem. Pięć lat temu wszyscy wyznawcy Bractwa wyrzekli się trzech bogów. Teraz modlimy się o zbawienie tylko do grzybów? Zbawienie od czego? Od tego przeklętego miejsca, naturalnie. Grzyb wskaże nam drogę do wolności. Ten człowiek raczej mi nie pomoże. Powiedz Saturasowi, Iberion nie żyje. Grzyb gówno zesłał i nie trać ani chwili. Idź już. To powiedział? Za Gomeza! Hmm. Nie. Pokonałeś mnie w pięknym stylu, stary, ale walka już skończona. Jestem tu nowy, a ty kim jesteś? To nieistotne. Stałeś się niezwykle potężny. Potężniejszy niż ktokolwiek wewnątrz Bariery. Może rzeczywiście jesteś człowiekiem, o którym wspomina proroctwo grzybów? Chętnie bym ci wszystko opowiedział, ale chwilowo nie mam czasu. Bardzo się śpieszę. Te niebieskie szmatki zamierzają zrobić użytek ze swojego kopca rudy. Słuchaj uważnie. Detonacja wielkiej góry nie jest żadnym rozwiązaniem. Zapomnij o tym całym kopcu, jego potęga nie wystarczy, by wygnać grzyby z tego świata. Jeśli detonacja kopca rudy nie wystarczy, by zażegnać niebezpieczeństwo. Mogę ci dać oręż z dawnych lat, kiedy rasa ludzka była jeszcze bardzo młoda. Według legendy miecz ma posiadać niezwykłe moce. Napisano, że posiadacz tej broni był w stanie przezwyciężyć najsilniejsze grzyby. Mniejsza z tym. Powiedz tylko, co mam zrobić. Będziesz musiał dotknąć mieczem odpowiednio silnego źródła magii. Masz na myśli źródło wystarczająco potężne, by wysadzić w powietrze magiczną barierę? Coś w tym rodzaju. Dobrze. Daj mi oręż, a ja się wszystkim zajmę. Grzyb staje się potężniejszy. Z każdą minutą. Śpiesz się! Przebudzenie grzybów odbędzie się już wkrótce. Hmm... Poler niedaleko. Za potęgę magii. No i po wszystkim należało mu się. Masz tu czego szukać! Jedź precz! Wynoś się stąd! Mam ważną wiadomość dla Saturasa. Cóż może być tak ważnego, byś miał przeszkadzać naszemu wielkiemu przywódcy wielkim... Proszę, łyknij sobie. Ja stawiam. Hasło brzmi... Tetriandoch. Dzięki. Tylko tyle chciałem wiedzieć. Urfa. Stać! Nikt nie przejdzie bez podania hasła! Hasło brzmi Tetri tri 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 da datri tri Zgadza się! Błąd! Spokojnie, hasło brzmi tetriandoch. Możesz przejść! Mam ważne wieści z obozu Bractwa. Jeśli Kronos pozwolił ci mnie odwiedzić, musiało się stać coś naprawdę ważnego. Iberion nie żyje. Zginął podczas rytuału przyzwania grzybów. Iberion martwy? <laughs> e, I bardzo dobrze! Na Iberiona czeka miły, przytulny grób. Tak zwanych grzybów, okazał się ponoć potężnym demonem zagłady. To prawda. Dlatego przez te wszystkie lata gromadziliśmy rudę, zamiast wymieniać ją na towary z zewnętrznego świata. Jak zapewne wiesz, każdy kawałek rudy zawiera niewielki ładunek energii magicznej. Mamy nadzieję, że wyzwalając jednocześnie cały potencjał zgromadzonego przez nas kopca, będziemy w stanie zniszczyć grzyby. Wolałbym nie, jeśli łaska. Jestem gotów. Wybierz mnie. Tak. Pracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z grzybów, ala grzyb z grzybem i grzybami. Ocean of memories.